Dzień dobry. Nagrywa się.
Nagrywa się, super. Słuchajcie, jesteśmy w Gdańsku. Udowodnimy, co Wojtek? Bo mamy taki widok z okna, który udowadnia, że jesteśmy w Gdańsku. Jest przepiękny widok. Słuchajcie, ja się właśnie szykuję. Wojtek też. Wojtek prysznic, ja make-up, bo jesteśmy na męskim graniu. Zaprosił nas BLIK, czyli partner męskiego grania. Wojtek tu będzie stałą postacią w tym vlogu, więc w ogóle jest ważnym elementem, więc słuchajcie, dla nas to jest ważne wydarzenie, dlatego że my na męskie granie regularnie chodziliśmy, jak jeszcze mieszkaliśmy we Wrocławiu. To był nasz festiwal taki, że rok w rok na nim byliśmy. Pamiętasz, Wojtek?
To było dawno temu.
To było dawno temu, a jak się przeprowadziliśmy do Warszawy, to dużo jakichś takich naszych rzeczy, które robiliśmy regularnie, jakoś tak się zmieniło i jakoś wypadliśmy z obiegu i tak nam miło jest teraz wrócić, tym bardziej w Gdańsku. Wojtek bardzo lubi Gdańsk. Ja znam Gdańsk dobrze, bo pochodzę z niedalekiej miejscowości, więc wiecie, byłam tutaj regularnie. Pokażemy wam też, jak zarąbiste funkcjonalności ma BLIK, bo jak jeszcze tego nie używaliście, to uwaga, bo od tego filmu będziecie używać, bo to tak ułatwia życie, że po prostu kozak. I to też nie kosztuje nic, po prostu aktywujecie to dla swojego numeru telefonu w banku, jeśli wasz bank ma tą opcję i cyk, i już to jest tyle po prostu. To nie będzie zwykły vlog, słuchajcie, bo mam kilka zadań do zrobienia na tym festiwalu, a część jest od was z Instastory, więc będzie się działo.
Pamiętaj o zakładzie!
No i mam zakład z Wojtkiem, ale to zaraz się dowiecie wszystkiego. No dobra, ruszamy. Przeoszukałam, słuchajcie, niechcący, bo zanim tutaj wystartujemy z malowaniem i z kąpaniem, to trzeba zamówić jedzonko, bo oczywiście, że jesteśmy w niedoczasie, bo oczywiście, że wyjechaliśmy godzinę później niż zakładaliśmy. Pokażemy wam teraz najprostszą rzecz, czyli jak płacimy za zakupy internetowe. Będziemy teraz zamawiać jedzenie, a zanim dojechałam do Gdańska, to już od was <laughs> miałam kilka wiadomości, że koniecznie z Mannej jedzenie, więc zamawiamy z Mannej. Tu jest telefon mój, tutaj jest Wojtka, mamy złożone zamówienie, metoda płatności BLIK. Robimy cyk. Ja u siebie klikam Blika. To jest numer, który tutaj wpisujemy. Ale dwa telefony, jeden aparat do nagrywania. Ale jazda. Cyk. Tu mi wyskoczy potwierdzenie, gdzie wpisuję kod. Tego wam nie pokażę. Cyk. Przetwarza się. Patrzcie. Pach. I poszło. I jest zamówione. W międzyczasie zapcham się trochę paluszkami, wiadomo. Ostatnio strasznie fajnie wychodzą mi makijaże trendu z TikToka, że po prostu brudzimy się tuszem. Ja sobie biorę tusze kolorowe. To tak super wychodzi, to jest tak szybkie dosłownie, słuchajcie, można mieć mega kosmicznie piękny makijaż dosłownie w kilka chwil. To jest niesamowite.
Strasznie mi się podoba w ogóle ostatnio to, że w makijażu jest taka dowolność i dla mnie w końcu nastał taki czas, który mnie tak autentycznie inspiruje. Po czasie, który był, wiadomo, związany z pandemią, gdzie no wszystko zgasło. Dużo trendów zgasło, ale też, wiecie, no to jest, była i jest i będzie jeszcze latami trudna dla nas sytuacja. I no, odbija się nawet na tak prostych rzeczach, wiecie, jak make-up. Właśnie zrobiliśmy 3/4 makijażu, lol. Wiecie, jakbym nie zrobiła fluo akcentów świecących w UV, to byłabym chora przecież na festiwal, nie? <laughs> Tak wyszły moje oczka, specjalnie nie zbieram rzęs, ani nie maluję ich. <laughs> A jedzonko też już przyszło, no niestety manna była nieczynna i zamówiliśmy z awokado. Smacznego! Okej, jesteśmy już prawie gotowi, słuchajcie. Zawsze mamy duży taki plecak, znaczy mały plecak, ale duży plecak, wiecie, i tam zawsze mamy tak, dodatkowe bluzy. Ja mam zwykle długie leginsy, które ogrzeją moją pupkę, bo marznę bardzo szybko w nogi, ale jest teraz tak gorąco, że się po prostu nie da. Mam króciutkie spodenki i krótki t-shirt. Mamy płaszcze przeciwdeszczowe, dwie malutkie składane parasolki, które można wziąć na festiwal i plastry na odciski. I to jest zawsze nasz must, bo nie ma nic gorszego niż to, że jest wam zimno i nie możecie się po prostu dobrze bawić. I jeszcze backupowe skarpetki, słuchajcie, nigdy nie wiecie, kiedy przypadkiem możecie wejść w błoto albo coś się stanie i backupowe skarpetki będą jak złoto. Idziemy, jesteśmy już blisko, więc tak, mam jeden zakład z Wojtkiem, dwa zadania od was. Jedno to próba wbicia się na backstage albo na scenę, znalezienie osób, które mają wyjątkowo dobrą stylówkę albo makijaż i mini wywiady z 4 osobami, więc będzie się działo, a jeszcze trzeba się najeść, napić i posłuchać dobrze, tak? Tak. Tak! Dobra, słuchajcie, ja przyrzekam wam, że to jest naprawdę przypadek, ale tu mamy pana, który gra i zbiera kasę i chyba bardziej wam nie muszę udowadniać, że wystarczy... <laughs> Że wystarczy numer telefonu, żeby komuś wysłać kasę blikiem. Słuchajcie, jak chce się na kogoś przyczatować, to można, tylko trzeba przyjść wcześniej <laughs> i ma się pierwszy rząd. Patrzcie, kogo dorwałam. Alicję, która ma przepiękne, kolorowe oczka. Masz niebieski, masz trzy kolory, cztery nawet kolory w ogóle.
Fioletowy, a tu zielony, tak.
Zarobiście to wygląda i w ogóle jesteśmy dzisiaj sisters troszeczkę.
Tak.
Tylko różowego trochę bym ci podrzuciła.
No troszeczkę, ale już nie dostałam.
Cudownie!
Przechodzi czas do naszego zakładu. I zakład jest taki. Zakład jest o piosenkę, słuchajcie. My kochamy Dawida Podsiadło. Ja tu próbowałam już się w ogóle jakkolwiek swoimi znajomościami albo nie wbić, ale Dawid jest jak forteca. I w ogóle bardzo się cieszymy, że w końcu jesteśmy na koncercie i bardzo lubimy jego starą piosenkę ze starego repertuaru No. I ja obstawiam, że jej dzisiaj nie będzie. I oto jest zakład właśnie.
A mi się wydaje, że będzie.
No i właśnie, i osoba przegrana osobie wygranej robi przelew na telefon BLIK. Dwie dyszki i oczywiście honor naszego domu. Team frytki z majonezem, to jest bardzo ważny przekaz. Możesz już dziobaki, mogą wejść w kadr dziobaki. Tak jest, świetne dziobaki. Jemy. Ja nienawidzę być powodem sporu ludzi, ale jak do frytek to majonez. Majonez. A wy jak? Opowiedzcie się, bo my jesteśmy team majonez. Tylko. No na maksa mi pisaliście, że mam się wbić pod scenę, albo najlepiej na backstage, albo na scenę. No i zobaczymy, co się da zrobić, wiecie, no żeby też było bezpiecznie, nie? <laughs> No i moja próba jest na Bedoesa, bo Bedi wiadomo, hot, hot, hot. Wojtek będzie mnie nagrywać, a ja robię wbitkę. Bedi, ja cię widzę, ja cię widzę. A tutaj chłopaki odpalają ogień i mówili, że mam tu się schować na razie. Ach, tak blisko. No to by była jazda, jakbym spłonęła, co?
Siemano Gdańsk! Cześć dziewczyny, widziałem, że stałyście tutaj od 17. Zróbcie hałas dla tych dwóch BDS-ar, bo stały tutaj od godziny 17. Ja i Kuki, obok stoi Ania Rubik. My jesteśmy getto, my jesteśmy getto.
To było bardzo intensywne. Każdy, kto był na koncercie Bedoesa, wie, że no, energia jest mega. W ogóle były problemy techniczne i w ogóle kocham Bediego, że on tak mówi, co? Weźcie to wyjaśnić w ogóle. No i potem było wyjaśnione i w ogóle ekstra. Tyle udało mi się tam stanąć pod sceną, bo inaczej bym spłonęła, bo <laughs> widzieliście te wyrzutnie w ogóle. Było tak gorąco, że naprawdę jakby dzisiaj jest strasznie gorąco, a tam było mega, mega, mega gorąco. Więc tyle się udało. Czy to jest zaliczone, kochanie? Jest zaliczone. Wojtek dostał szybko kamerę, żeby <laughs> nagrywać w ogóle. Piękna akcja. Dziękuję panu. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tu. Musisz mi tu dać. Dziękuję, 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 super. <laughs> A teraz Dawid zaczyna, tak. I teraz się okaże, kto wygra zakład. Dobra, idziemy.
Otwieram oczy, idę, przede mną stoisz ty. Zielona trawa, dobre dni.
Dawid był super, ale nie było piosenki No. Więc ja wygrałam. <laughs> Nie wiem, czemu mówię to w taki smutny sposób, ja wygrałam.
Bo jest późno.
Więc Wojtek mi przelewa dwie dyszki i od razu pokażemy wam przelew na telefon BLIK, bo jest mega ultra prosty i my na co dzień najczęściej korzystamy z tego, kiedy razem ze znajomymi robimy jakieś zakupy wspólne, albo razem wychodzimy do knajpy, że potem bardzo łatwo się po prostu rozdzielić, no bo te pieniądze są w kilkanaście sekund na czyimś koncie, wystarczy znać numer telefonu. No, dawaj, płać, płać i pokażemy. Wojtek jest w aplikacji banku, na dole jest skrót do Blika i przelew na telefon BLIK. Tutaj jest formularz, gdzie jest napisane, piszemy, do kogo to jest. Tak, numer telefonu. Ja tu wam nie pokażę, no co wy. Dalej wypełnia się, słuchajcie, kwota. Dwie dyszki, tak, to są moje dwie dyszki. Dalej teraz. I teraz mamy, słuchajcie co? Mamy potwierdzenie po prostu. Cyk. No i wprowadzamy hasło. No i powinno mi przyjść zaraz na telefon, gdyby nie to, że mam chyba wyłączone wszystkie powiadomienia. Tak, bo uwielbiam święty spokój. O, a to jest spis na dzisiejszy dzień. Znacie ten motyw właśnie, że na tapecie mam screena, wiecie, z wydarzenia. Dzisiejszy rozkład w ogóle, kto dzisiaj o której występuje, a jutro dam jutrzejszy. Także tak, ja nie mam powiadomienia, bo mam wyłączone powiadomienia. Cześć, nara, spokój, <laughs> ale kaskę mam. W ogóle jest super, bo na festiwalu samym wystarczy tylko telefon, nie trzeba mieć żadnego portfela. Ja mam iOS-a, ale jeśli macie Androida, to w waszym przypadku możecie po prostu płacić zbliżeniowo blikiem. Cyk, cześć, nara, w ogóle tu fryteczki, tam woda, cokolwiek chcecie, nie? Uuu, zaczynamy dzień drugi. Ja dzisiaj mam taki lekko tęczowy makijaż, Wojtek, jak twój make-up?
Idealnie.
Taki sam jak wczoraj, on point! Lecimy z tym. Dzisiaj z czapeczką, ziomeczka jestem, bo ma padać. A zatem zostało mi znalezienie jeszcze jednej osoby z super make-upem albo stylóweczką, no i mini wywiady, więc trochę się stresuję, bo jest strasznie, strasznie głośno. To jest festiwal zdecydowanie z największą ilością leżaczków, słuchajcie, więc tak, <laughs> na chillu, na chillu. A jak ktoś się nie załapuje na leżaczki, to tam jest taka piękna skarpa w ogóle i wszyscy chillują. Słuchajcie, mamy tutaj Oliwię i Natalię. Hej! I które mówią, że mnie oglądają od samego Początku, to jest super wzruszające. Dziewczyny, mam dla was pytania, które trochę was może cofną w czasie, ale są takie super miłe. Czy pamiętacie najpiękniejszy komplement, jaki dostałyście? Co to było? O czym to było?
Mój to chyba taki mało oryginalny, ale że mam piękne oczy.
O, piękne, bo to takie, no, zwierciadło duszy.
Tak. Ja zawsze coś o uśmiechu, bo uśmiech to jest taki mój, zawsze gdzieś tam chcę, żeby ten uśmiech był dobry, więc zawsze coś o uśmiechu.
Twój? A. Okej, i też lubisz jako uśmiech.
Tak.
Okej, super, super. A pamiętacie ostatni raz, kiedy robiłyście coś pierwszy raz, tak jakby? Wiecie?
Tak, ja ostatnio jeździłam na hulajnodze miejskiej pierwszy raz i się strasznie było przełamać, ale przełamałam się i jest super i teraz sobie jeżdżę.
O! O, jasne. Okej, dobry fan, okej.
Super.
U ciebie?
Ja chyba nie pamiętam. <laughs> Nie, serio nie.
Nie pamiętasz kiedy ostatnio? Okej,
Nie mam jak...
a powiedzcie, a to co w sobie w ogóle uwielbiacie? Co w sobie kochacie?
O, to jest ciężkie pytanie, bo mało, mało.
Ciężkie pytanie. Naprawdę. Ale na pewno jest coś takiego, taka jedna rzecz, że sobie myślisz, dobra, dobra, co jak co, ale to super jest. Że taka jestem na przykład.
Co to może być?
Nie.
Talia, ale... Co by nie było, to jest talia.
Talia! Talia, ale twoja talia czy jej talia?
Moja talia, moja talia, co by nie było, talia jest, czy 10 kilo w przód, czy w tył, to zawsze talia jest.
Twoja talia, a! Okej. O, osa!
No tak na nas mówią, jak się denerwujemy, to na nas mówią, że
Tak? A, tak. Ale no nie, to denerwować też się trzeba umieć, prawda?
Super.
Oj, tak.
Oczywiście.
Dobrze, dobrze. Dziękuję wam. Ja dziś najbardziej czekam na Problem, chociaż widziałam ich już wiele razy, ale jestem dużą fanką.
Ten numer pochodzi z materiału, który popełniliśmy dawno temu, w 2014 roku. Myślę, że refren możecie znać. Zróbcie gorący hałas dla zespołu Wanda i Banda.
I szybciutko zaśpiewamy a cappella ten refren.
Próg sumienia zakrzep dawno. Wzywa na poprawność, wybiela, także kradną.
Problem jak zawsze był super, ale słuchajcie, jak na ten festiwal to jest naprawdę duże wyjście spoza takiego standardowego, dosyć rockowego line-upu, więc w ogóle super. Ja się bardzo cieszę, że Męskie Granie otwiera się właśnie na muzykę rapową, na też młodszych twórców. No i w ogóle ludzie oszaleli, jak wyszła Wanda i Banda. No i fajnie, że ten repertuar, który dzisiaj był, to były wszystkie piosenki z samplami, w ogóle ze starych nut, właśnie z polskiej muzyki, więc w ogóle brzmiało to niesamowicie.
Gdańsk, poproszę was o wielki hałas!
Jesteś dla mnie oczkiem głowy, moje słońce, moje. Jeszcze moment, jeszcze Proszę.
Stwierdziliśmy, że podsumowanie nagramy w hotelu, no bo <laughs> strasznie głośno było. No słuchajcie, nie dałam rady z wszystkimi wyzwaniami, bo nie nagrałam dwóch wywiadów i nie znalazłam jeszcze jednej osoby, to znaczy znalazłam osobę, ale nie nagrałam tych osób, wiecie, z makijażami i stylówkami, bo ja się trochę w ogóle wstydziłam. Serio. Jakby wyjątkowo się wstydziłam dzisiaj i wczoraj jak na siebie. Ale to może dlatego, że jakoś to nie były jakieś szczególnie moje dni. Ale w ogóle chciałam, żebyśmy powiedzieli na pewno, jakie koncerty podobały nam się najbardziej.
Zdecydowanie Tymek numer 1. Bardzo fajna energia, bardzo od fajnej strony się pokazał dużo możliwości technicznych. Bardzo fajnie przearanżowane, czy tak niestandardowo przearanżowane utwory. Super.
Tak, tak.
I tak trochę kameralnie z jednej strony, ale z taką fajną energią. Bardzo fajny utwór z Ofelią.
O tak, w ogóle super, bo z Ofelią wykonali utwór, którego jeszcze premiery nie było i w ogóle super się zapowiada, bo ich głosy się pięknie uzupełniały. Spodobało się naszej dwójce na maksa w ogóle. Więc tak, ekstra. I byliśmy bliżej pod sceną niż na koncercie Tymka samego, jak byliśmy. Wiecie, jak sam Tymek wykonywał koncert, bo było dużo wtedy ultrasów i ludzi było tak dużo, a tutaj na tym festiwalu jest, wiecie, tak grzecznie bardzo, na męskim graniu jest totalnie grzecznie, tak ludzie tak stoją, że jak sobie tam tańczą, wiecie, to tak jest trochę miejsca, nikt się nie pcha, tak ludzie się tam, wiecie, no. Jest grzecznie, więc jak szukacie grzecznego festiwalu, to totalnie zapraszamy. No i super jest opcja też tej orkiestry, czyli na sam koniec drugiego dnia są wykonawcy, którzy robią unikatowe utwory. To jest warte. No my na pewno dziękujemy bardzo Blikowi za zaproszenie. Bardzo dobra przygoda i fajnie w Gdańsku, nie? Super, super. I pozdrawiamy Was. Uwaga, biorę, zmieniam miejsce, dawaj serducho. Udało się. <laughs> Pa!